Cześć. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć, jak jeszcze pomagam sobie, żeby mimo powiedzmy problemów i innych jakichś sytuacji życiowych powoli, a może nawet czasami szybciej, <laughs> dążyć powiedzmy w, w obranym przeze mnie kierunku. Wiecie, składa się na to, składają się na to właściwie wszystkie czynniki, prawda? Czyli wróćmy do tego też, że ćwiczę, że codziennie medytuję i to są bardzo ważne rzeczy, którym, które wszystkim polecam na początek. No, ale właśnie co poza tym, co dodatkowo jeszcze robię, to jest temat tego odcinka. A jest to e, po pierwsze, właściwie są trzy takie praktyki, które łączę ze sobą. Praktyka wdzięczności, e, praktyka, e, nazwijmy to afirmację i wizualizację. Wizualizację tego, jak chcemy, żeby wyglądało nasze życie. Zacznijmy od afirmacji. Afirmację stworzyłem sobie taką inspirowaną w sumie na Mirku Burnejko i jego vlogu <laughs> dość dawno, dawno temu. Troszkę ewoluowała, ale nie ma nic złego, żeby się inspirować innymi. Więc mogę Wam pokazać, tak wygląda moja afirmacja. Przeczytam Wam. Dbam o jakość snu, dbam o właściwe nawodnienie, jem tylko to, co dobre dla mojego organizmu. Moja waga spada, umożliwiając mi nowe rzeczy. Jestem szczupły i dobrze zbudowany. Osiągam wszystko, o czym marzę, przez to, że mądrze pracuję. Robię, tworzę, jestem twórcą. Wychodzę ze strefy komfortu każdego dnia. Jestem najlepszy w wybieraniu wartościowych rzeczy, wydarzeń i ludzi. Daję innym wartość, która poprawia ich życie. Myśląc pozytywnie, przyciągam pozytywnych ludzi i wydarzenia do swojego życia. Jestem pewny swoich umiejętności. Programowanie jest dla mnie łatwe. Jestem wolny od nałogów. Jestem joginem, jestem biegaczem, jestem kalistenikiem, jestem podróżnikiem, jestem programistą, jestem przedsiębiorcą, jestem podcasterem.
Jestem liderem, jestem muzykiem, jestem kochankiem, jestem milionerem, <laughs> jestem sobą. Tak, można troszkę w tych afirmacjach przesadzać i sobie afirmować, powiedzmy, jakieś bogactwo. Jeżeli, jeżeli to jest coś, czego chcecie, powiedzmy, coś, coś co by było przydatne. Bo ja osobiście widzę pieniądze przede wszystkim jako coś, co umożliwia osiąganie pewnych innych, dużo ciekawszych rzeczy, jak na przykład chociażby jakbym nie musiał pracować, to bym tylko skupiał się na podcastach i tak dalej. No. Kolejnym tematem jest wizualizacja. Na czym to polega? Ja mam tutaj sobie zapisałem takie własne swoje wizualizacje w, w danym momencie, które mi są potrzebne. Tak to określmy. I pierwsza z nich brzmi tak. Mam dobrą pracę, która którą wykonuję bez wysiłku i pozwala mi to na zajmowanie się czym zapragnę. I teraz jakby, bo to jest tylko do, dla przypomnienia, jeżeli ktoś pamięta swoje wizualizacje, jakby nie, nie musi, <laughs> nie musi korzystać z kartki. I teraz po prostu zamykamy oczy i wyobrażamy sobie nas w tej sytuacji, jak właśnie mamy dobrą pracę, witamy się powiedzmy z szefem, czy tam może mamy tą pracę jakby na własny rachunek, może to jest nasza firma i nie mamy szefa, to wyobrażamy sobie wtedy tą naszą firmę. No, ja ostatnimi czasy pomyślałem, że spróbuję zajmować się masażem, więc dopisałem sobie też e, taką wizualizację, że masaż pozwala mi się utrzymywać i zrezygnować z pracy. <laughs> Tak, i, i sobie wyobrażam, może wiecie, masuję tam powiedzmy kogoś, pomagam tej osobie, masuję jej nogi i plecy. <laughs> Tak, ten, ten, tak w skrócie. No, tutaj można sobie wymyślić cokolwiek zapragniecie. Na przykład przebiegłem maraton i sobie wyobrażam, że biegnę w tym maratonie i tam dobiegam do mety.
Nagrywam podcasty, które przynoszą coraz wyższe dochody. To jest, podcasty to jest dla mnie bardzo ważna rzecz. No i, i, i sobie wyobrażam tam, że siedzę z moim gościem, e, czy gościną e, przy, przy stole podcastowym i rozmawiamy i e, wyobrażam sobie, że powiedzmy e, pieniądze na koncie <laughs> wzrastają. Tak. Mniej więcej w ten sposób. Mam tutaj też trochę bardziej prywatne rzeczy związane na przykład z tym, że wiecie, mam partnerkę i tak dalej, i tak dalej. Nie chciałbym się za bardzo tutaj <laughs> uzewnętrzniać, ale tak, takie rzeczy też są ważne w życiu jak najbardziej i, i, i warto je w wizualizacji umieścić. I, i trzecią praktyką, e, właściwie w tej, w tej kolejności to robię e, co rano po medytacji. Tak jak dzisiaj jestem w parku i wziąłem sobie te kartki ze sobą, bo medytowałem tutaj. Jest właśnie praktyka wdzięczności. Na czym, na czym to polega? Polega to na tym, żeby zapisać sobie trzy, trzy rzeczy, które się wydarzyły lub zrobiłeś, zrobiłaś poprzedniego dnia i za które jesteś wdzięczny, wdzięczna. Także no to, to może być cokolwiek, nawet od jakichś tam prostych rzeczy, że nie wiem, zadbałem o sen i poszedłem wcześniej spać. To może być też coś związanego z innymi aspektami życia. Na przykład wysłałem wczoraj tam trzy C V. Zacząłem się uczyć czegoś, albo kontynuowałem naukę jakąś tam, trenowałem, trenowałam. <laughs> Także cokolwiek by to nie było ważnego dla was, czy to, nie wiem, byłoby też spotkanie z rodziną nawet, czy cokolwiek. E, takie rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni, są, są bardzo ważne. Ja mam taką kartkę, e, ja mam takie kartki, na których sobie zapisuję takie jakieś proste rzeczy. Po prostu gdzieś tam coś zrobiłem, gdzieś byłem, coś... <laughs> E, wiecie, czasem mam gorszy dzień e, i zrobiłem mniej, czasem mam lepszy dzień, zrobiłem więcej.
Mm, ale te, te, taka praktyka ułatwia nam życie przez to, że pamiętamy dzięki temu o tym, że, że być, żeby to doceniać, że tak naprawdę cały czas się staramy. Każdy w swoim rytmie i jakby ze swoją własną prędkością żyje, rozwija się, uczy, czy po prostu przeżywa różne tam tematy i no i to jest ważne, żeby po prostu nawet każdy mały krok, nawet mały krok może być ważny. To wszystko jest relatywne w, zależ- w zależności od, od nas. Od, dla, dla, dla każdego człowieka coś innego może być w danym momencie ważne. Tylko pamiętajmy, żeby to doceniać. I po to jest ta praktyka, żeby po prostu przypomnieć sobie o tym, że jestem zajebisty. Wczoraj zrobiłem takie fajne rzeczy. Mm, wczoraj dałem radę. Tak. No. No i to wszystko. Chciałem, żeby te odcinki były krótkie, więc zakończmy i co, miłego dzionka. Do następnego. Hej!